Dzień dobry drodzy widzowie, witamy Was bardzo serdecznie i cieplutko w piątkowy poranek.
Dzień dobry, witamy serdecznie.
Zanim zaczniemy draping, no to oczywiście multi multi, nikt nie trafił ani czwórki, ani piątki. Tak więc dzisiaj wieczorem zachęcam Was do zostawienia typów na cztery lub na pięć liczb w multi multi o dwudziestej drugiej. Wybór należy oczywiście do Was. I tutaj nagroda była dziesięć, piętnaście, osiemnaście, dwadzieścia dwa złote. No to dokładamy jeszcze trzy złote, będzie dwadzieścia pięć. Za piątkę było trzydzieści sześć złotych, no to piąteczkę, krzyżóweczkę dokładamy i teraz wygrana za trafienie piątki wynosi już czterdzieści jeden złotych. No, myślę, że to już jest fajny, fajny grosz, czterdzieści jeden złotych to są cztery fajne zdrapki. Tak więc zachęcam do zostawiania typów. Nagrodę za trzy liczby Madzia wygrała, trafiła, yy, nagroda została jej przesłana blikiem, tak więc Madzie mamy z głowy, a teraz czekamy na kolejnego wygranego albo wygraną. Oczywiście Madzia nadal może typować, nie ma się co wstydzić. <laughs> Trzeba.
Może teraz wygrasz czwóreczkę.
No właśnie, może czwóreczkę. Dobra, multi multi mamy z głowy i dzisiaj tak. Prosiliście pani któraś i pani jeszcze jakaś, nie wiem, już nie, chyba nie, to była Wandzia i Madzia chyba prosiły, znaczy prosiły, proponowały, żebyśmy Paradiso sobie zdrapa-, zdrapali odnośnie tej gry progresywnej.
Mhm.
No i jest Paradiso, bardzo proszę. No i jeszcze do tego zdrapkowy cash. Taka trochę niewdzięczna zdrapka, no ale spróbujemy ją pokonać. Słuchajcie, bo teraz nie wszyscy wiedzą jeszcze, o co chodzi w tym, w tym drapingu związanym z progresją. Szybciutko tylko wyjaśnię, bo kilka maili dostałem z pytaniem, o co chodzi w tej progresji. No zobaczcie, Paradiso i zdrapkowy cash, zdrapki za dziesięć złotych. Dzisiaj będzie pierwszy odcinek, czyli łącznie za dwadzieścia złotych. Jeżeli obydwie zdrapeczki będą puste, następny odcinek będzie już razy dwa. Dwa razy Paradiso, dwa razy zdrapkowy cash, no to już jest koszt czterdzieści złotych. I tak po kolei. Zobaczcie, koszt będzie rosnął z każdym odcinkiem. Summa summarum, zobaczcie, po dziesięciu odcinkach progresji, dziesięć poziomów progresji, łączny koszt, no to już jest bardzo wysoki, bo wynosi tysiąc sto złotych. Tak więc zabawa zabawą, no ale tutaj już w grę wchodzą naprawdę duże pieniądze. I pytanie, czy nasz budżet to udźwignie, gdyby doszło do takiej sytuacji. No zobaczymy. W każdym razie o to chodzi w progresji, żeby co odcinek po prostu podwajać. Tak długo, aż będzie jakieś trafienie. Czy zwrot, czy wygrana, czy plus, nieważne. Ważne, żeby po prostu cokolwiek w danej zdrapce wygrać. Także myślę, że to już jest jasne w tej chwili. Dzisiaj odcinek za dwadzieścia złotych. Jeżeli któryś, któraś z tych zdrapek okaże się pusta, no to w następnym będzie za czterdzieści, prawda? Wiadomo. Tak więc zaczynamy nasz draping, zostańcie z nami i oczywiście trzymajcie za nas kciuki.
No to zacznijmy. Zacznijmy. Numery wam jeszcze podam, żeby wszystko było jasne. Paradiso z dwójką, no proszę. A zdrapkowy cash dwadzieścia jeden. Też dobrze, może być. Może być dwójka, może być dwadzieścia jeden. Ale zanim zaczniemy sobie tutaj tą zabawę progresywną, no to jeszcze Karolcia.
Kupiłam po drodze.
O, mówiłem, nie kupuj, bo po co tam, bez sensu. Ale moja żona się uparła, że no, premierka to trzeba zdrapać.
Sobie zdrapniemy, tak.
No to zdrapniemy. Oczywiście nie będziemy tego wyliczać w ogóle do odcinka, bo jak skończymy wszystkie zdrapki za dychę, to później będziemy się bawić za dwadzieścia czy tam za pięć, zobaczymy. To już czasem wyjdzie w praniu. No to ja dwadzieścia dwa mogę?
To ty zrób dwadzieścia dwa i potem to, a ja sobie zdrapię to.
Dobrze, no to zobaczmy, czy coś nam tutaj nowa zdrapeczka ciekawego.
Rubinek mnoży.
Rubinek mnoży. Co tu mam? trzy, trzydzieści jeden, trzydzieści cztery oraz jeden. Czyli takich liczb szukam. A co mamy?
A.
trzydzieści siedem, osiemnaście, dwadzieścia dziewięć. To to są kontrolne tu? Uuu, no to co? Tak, zaraz przy liczbach ja się zabiję. No to co? To już pewnie nic nie będzie w takim razie. dziewiętnaście, cztery, trzydzieści trzy, trzydzieści pięć, no i nic nie ma, dwa.
A. Mi nic nie ma.
Tu są kontrolne liczby, zaraz przy liczbie jest. Litery znaczy się zaraz przy tym, no zobacz. No to trzeba bardzo się pilnować, żeby nie zdrapać tych kontrolnych w takim razie.
Mhm.
No dobrze, że nie dali tu między tą dwójką a dziewiątką, nie?
No. <laughs>
Dobra, no czyli co? Nic nie wygrałem w tej rubinowej, którą kupiłaś.
No niestety.
Przykro mi, Karolciu, mówiłem, nie bierz tego, bo w dniu premiery się premier nie kupuje.
Ach, tak chciałam się wyłamać.
No przynajmniej ja mam taką zasadę. No, inni kupują i wygrywają. No dobrze, to teraz zdrapkowy cash i teraz już na poważnie. Trzymajmy kciuki. Zdrapka z numerem dwadzieścia jeden. I oto liczby wygrywające. No trzeci raz to już chyba nie trafię, co? Za pierwszym razem tak.
Za pierwszym razem też mi się wydaje, że nie.
To będziemy walczyć dalej, ale to wam powiem później. Będziemy walczyć w niedzielę, nie w sobotę, bo nie możemy niestety nagrać wspólnie odcinka, ale to powiem potem. Dobra, trzydzieści trzy, dwadzieścia sześć, czterdzieści pięć, dziewiętnaście, dwadzieścia osiem,
No.
trzydzieści osiem, dwadzieścia siedem, szesnaście, trzydzieści sześć oraz czternaście, czyli nic.
Co tu jest? Jedenastka, czterdzieści jeden, dwunastka, dwadzieścia cztery i dwadzieścia jeden. No, dwadzieścia jeden to jest numer zdrapki, ale niestety nie numer, którego szukamy. Co tu jeszcze jest? pięćdziesiąt siedem nie ma. czterdzieści osiem też nie. pięćdziesiąt sześć nie ma. dwadzieścia dziewięć nie ma i trzydzieści dwa nie ma. No, czyli
No, niestety, nie wygrałeś dzisiaj nic.
dzisiaj nic nie wygrałem. Nie wiem, gdzie są kontrolne. Tu pewnie pomiędzy. Tak, pomiędzy. No na pewno jest K i co? I nic więcej. Jest literka K, którą znalazłem. Ja nie wiem, gdzie oni chowają te litery po prostu. Tu jest L.
To jest L.
K, L, no to pewnie tu gdzieś jeszcze jest. No nieważne. W każdym razie pierwsza zdrapeczka, zdrapkowy cash, okazała się pusta. No to będzie drugi stopień progresji w następnym odcinku. Będą dwie zdrapki, właśnie zdrapkowy cash. Czyli, jak widzicie, no ja dzisiaj fatalnie, niestety. Mam nadzieję, że Karolcia tutaj troszeczkę podbije ten odcinek. No, zobaczymy.
No chyba że na następny odcinek będą cztery zdrapeczki.
Zapraszam. Dwie Paradiso i dwie zdrapkowy cash, nie?
Dwie Paradiso i dwie zdrapkowe też.
Też tak może być.
No to ja sobie rubinową zdrapię, numer trzydzieści. Zobaczymy, jakie mamy cyferki. jedenaście, czternaście, dwadzieścia dziewięć i osiem.
Pamiętaj o tych kontrolnych, żebyś tak jak ja.
No właśnie.
Są zaraz nad liczbą.
siedem, trzydzieści dwa, dziewięć, oj, trzydzieści jeden i dziewiętnaście. dwanaście, dwa, dwadzieścia siedem, trzydzieści sześć, no niestety, i szesnaście. Czyli
No tu masz te kontrolne wyżej, nie? Tu nie ma? To ja miałem, a ty nie masz? Może gdzie indziej?
to może mam niżej? Tu są, o.
No nie ma nic, no N jest i co?
No, ale wiadomo, że nie ma nic.
Raz na górze, raz na dole.
Także,
W każdym razie rubinowe obydwie na zero. Ech, to już.
a to teraz
No to lecimy z tym Paradiso.
Paradiso.
Powodzenia. Po dwie zdra-, po dwie, dwa symbole, nie?
Tak. Napój i delfin. O, tu mamy delfina i napój. Delfin.
Tu jest napój.
I napój. Mm, I nie widzę już delfina ani napoju. Dobrze, jedziemy dalej. Nuta i tęcza. Nuta, tęcza, tęcza, tu też tęcza i tu nie widzę.
To tęcza.
Nuta jest. Motyl i arbuz. Motylek i arbuz tu jest. Motyl, motyl i arbuz.
Na dole arbuz.
Termometr i lody. Termometr, lody, termometr i tutaj gdzie?
Tu jeszcze nie? To jest termometr? Tu.
O, widzisz. Termometr i tutaj nie widzę ani lodów, ani termometru. Słońce i szorty. Słońce i szorty. Szorty, słońce, o, słońce i szorty.
Tu jest słoneczko i dwa razy gacioszki. Trzy razy. Trzy razy nawet.
Mewa i latarnia. Mewa i latarnia. Latarnia.
Tu, tu latarnia jeszcze.
Latarnia.
Tu jest chyba.
Mewa. I tu jeszcze latarnia. Płet.
Ale ci to idzie, muszę przyznać.
Tak? Płet, bo mi pomagasz.
Nic nie będę musiał przyspieszać przynajmniej.
Płetwy i krab.
No, jeszcze z pięć sześć lat i będziesz tak samo jechać jak inni.
No. Płetwy i krab. Krab. No. Rozgwiazda i parasol. Parasol. Rozgwiazda.
Parasol. I wszystko. Wiadro i pomarańcz.
<laughs> Zapowiada się chyba, że jednak będą cztery zdrapeczki w następnym odcinku.
Wiadro i pomarańczko. I no i wszystko. Ach.
Został jeden tylko teraz.
Dobra.
Żółwik.
Stopniujemy napięcie.
Tu mamy żółwika. Jest żółwik.
Żółw. No i co?
Jeden jedyny żółw.
No i okulary, które mi nie wpadły w oko.
To jedne są tylko.
Jedne, no i co? No i tyle.
I wygląda, że to wszystko.
Czyli dzisiaj polegliśmy obydwoje.
No, z, z kretesem bym rzekł.
Ze ani nawet nam premierka nie osłodziła tego odcinka.
Czyli tak, Paradiso na zero. Zdrapkowy Cash na zero. No i, i oczywiście dwie premiery, które nie wliczone są w ten odcinek, ale no przecież są, no więc też na zero. Ogólnie rzecz ujmując, no to cztery zdrapeczki będą w niedzielnym odcinku. Dwa razy zdrapkowy Cash i dwa Paradiso w niedzielę. I teraz tak, dlaczego w niedzielę? Ponieważ w sobotę, tak jak wspomniałem, no nie, może, nie mamy możliwości nagrania wspólnego odcinka, no a fajnie razem. Sam to bym zwariował z tym Paradiso, <laughs> jakbym jeszcze dwie miał zdrapać. Więc tak zrobimy. A w sobotę odcinek z Keno. Już mam zakupione zakłady. Będzie, będzie, będzie test. Wielki test z porządnym mnożnikiem. Także to tyle. Zapraszam Was.
Myślałam, że powiesz z porządną wygraną.
No tego to niestety nie wiem. Gdybym to wiedział, no to bym powiedział.
Mhm.
Także słuchajcie, zapraszam w sobotę rano na odcinek z Keno, a jeśli chodzi o drugi stopień progresji z Paradiso i z Zdrapkowym Cash, zapraszamy Was w niedzielę.
To ja się widzę z wami, słyszę, przepraszam, słyszę się z wami w niedzielę.
Słyszę. No widzieć też się może. Wystarczy, że łepek tu z drugiej strony postawisz i będziesz widzieć.
A to kto by chciał mnie oglądać.
Wszyscy.
Słuchajcie, wszystkiego dobrego, wspaniałej soboty życzę
No tak.
i widzimy się, słyszymy, o Jezu, słyszymy się w niedzielę rano.
W niedzielę rano. A ja jutro w sobotę. I pamiętajcie o typowaniu w Multi Multi losowanie dziś w piątek o dwudziestej drugiej. Życzę Wam powodzenia, aby ktoś z Was w końcu trafił te cztery lub pięć liczb. Do usłyszenia jutro rano.
Pa, pa!